My feeling is that new needs need new techniques, and the modern artist has found new ways and new means of making his statement.
Uważam, że nowe potrzeby wymagają nowych technik. Nowoczesny artysta musi znajdować nowe drogi i sposoby wyrażania swoich opinii.
It seems to me that the modern painter cannot express this age, the airplane, the atom bomb, the radio, in the old forms of the Renaissance or of any other past culture.
Nowoczesny malarz nie może przedstawiać ery samolotu, bomby atomowej, radia na sposób sztuki renesansu lub którejkolwiek z wcześniejszych epok. Każdy czas znajduje swoją własną technikę.
Each age finds its own technique. My home is in Springs, East Hampton, Long Island.
Mieszkam w Springs w East Hampton na Long Island.
I was born in Cody, Wyoming, thirty-nine years ago.
Urodziłem się w Cody w Wyoming trzydzieści dziewięć lat temu. Moje malarstwo jest bezpośrednie.
My painting is direct. I usually paint on the floor.
Zwykle maluję na podłodze. Lubię pracować na dużych płótnach.
I enjoy working on a large canvas. I feel more at home, more at ease in a big area.
Czuję się lepiej, bardziej swobodnie w rozległej przestrzeni.
Having the canvas on the floor, I feel nearer, more a part of the painting.
Kładąc płótno na podłodze, jestem bliżej, jestem częścią obrazu.
Sometimes I use a brush, but often prefer using a stick.
Czasem używam pędzla, ale wolę patyk.
Sometimes I pour the paint straight out of the can.
Czasem wylewam farbę bezpośrednio z puszki.
I like to use a dripping fluid paint.
Lubię malować kapiącą, płynną farbą.
A method of painting is the natural growth out of a need.
Technika malarska wyrasta z naturalnej potrzeby.
I want to express my feelings rather than illustrate them.
Chcę wyrazić, a nie ilustrować swoje uczucia.